Cześć, tutaj Kuba, a to jest czterdziesty szósty odcinek z W W E trzynaście Universe, więc rozpoczynamy. Dzisiaj czeka nas walka A J Styles kontra Dolph Ziggler, więc zaczynamy wejścia, wyłączę. Jesteśmy świeżo po SummerSlam Pay-Per-View, po największym wydarzeniu tego lata. No i co nas czeka? Nie wiem, jak pamiętamy, yy, um, <laughs> Y dwa J obronił swój pas. Karma, nie, Alicia Fox też obroniła swój pas mistrzowski Div, ale to mnie mało interesuje. Akurat dywizja Div jest słaba u mnie w Universe. Dobra, panie i panowie, weźmy A J Stylesa, bo nigdy praktycznie nim nie gram. Jeden mecz sobie nim możemy zagrać. Nie to, że ja go wprowadzam do trybu, tylko po prostu jeden mecz tak chcę. Pobrałem go już dawno, z dwa miesiące będzie jak go mam. No i chcę po prostu wypróbować jego moveset i tak dalej. Ale on chyba raczej nie ma movesetu nawet zmienionego. No, nie ma zmienionego movesetu. No, kurde, zawsze na tym muszę natrafić na postać, która nie ma movesetu wgranego. Chociaż Reya Mysterio z-, i żeby miał ten Styles Clash czy coś takiego. Ale nie, po co? Le-, mamy postać, niech sobie sami dalej radzą, nie? No właśnie, to są po prostu ci, którzy na community siedzą i wrzucają kawy. Ogólnie moja postać nie jest na community Kuba, którą stworzyłem w grze. Nie chodzi mi ta ze SmackDown komentatorska, tylko ta, co stworzyłem w grze, nie jest na Community Creations, bo tam już nie jeden raz, znaczy tam kilka osób pisało, że na community chcą pobrać moją postać, tam dwie, trzy osoby pisały mi i że nie ma, co trzeba wpisać, bo wpisuję Kuba i tam pełno w-, rzeczy mi wyskakuje. W razie czego nie, yy, nie zrobię tak tego, jak wrzucę, to was o tym poinformuję. Oczywiście zrobię o tym filmik oddzielny, no i tam wypowiem się na temat wszystkiego. Dobra, A J Styles, Stairs, A J Styles, mówi mi to coś. Chyba były, kiedyś walczył w New, New Japan Pro Wrestling, przepraszam, w Big Japan Pro Wrestling, nie A J Styles, tylko A J Styles, Styles. Chociaż nazwa taka jakaś trochę, no niezbyt taka sobie, ale okej. No dobra, A J Styles w tym momencie dropkick w Zigglera. Raz nim zagram w tym trybie i już podziękujemy, bo jakoś do A J Stylesa nie mam zaufania do gier. Jest w tym, jest w T N A Impact, a właśnie, T N A, właśnie, T N A Impact sobie bym nagrał, serię dokończył, nie dokończył, bo jeszcze tam z dwadzieścia odcinków będzie z tego, więc też chcę serię nie tyle skończyć szybko, co po prostu serię chcę zakończyć jak no, no, no najlepiej chcę ją zrobić, bo jednak T N A to jest tylko jedna gra T N A, mam nadzieję, że jeszcze będzie jakaś, no bo gra to gra, jakby nie patrzeć, T N A też nie jest złą organizacją, federacją, no ale cóż, mam nadzieję, że ta gra jeszcze wyjdzie kiedykolwiek, może za pięć dziesięć lat, jak T N A nie zbankrutuje, no to mam nadzieję, że jednak grę zobaczymy. No ale cóż, jak to jest problem, ja rozumiem pieniądze, ale no kurde, W W E wydaje gry co roku, różne dodatki jeszcze na to pieniądze mają, ale też nie ma co porównywać T N A, które stoi tak naprawdę w miejscu, pay-per-view, wszystkie inne gale w jednej hali, to jest nudne. Kto to ogląda? No ja rozumiem, no ale jak W W E miałoby być na przykład, no w, załóżmy w przykład, w, no dobra, w Chicago cały czas, czy gdzieś tam na Florydzie, no to rozumiem, N X T jest w tej samej arenie, N X T to jest rozwojówka W W E, to, to nie jest żadna gala federacja, ale T N A, a N X T, no to jest, N X T to jest jakby taka ma-, mała część po prostu W W E. Jeżeli chcesz iść do W W E, musisz przejść, musisz najpierw co najmniej kilka miesięcy tam do pół roku być w N X T, chyba że chcesz być dłużej. No ale cóż, obecnie kto jest mistrzem N X T? Chyba Big E Langston. O właśnie, ostatni odcinek N X T sobie muszę obejrzeć, nie oglądałem. No, ogółem N X T tak często nie oglądam, ale sobie obejrzę i sobie jutro, znaczy nie jutro, w następnym odcinku Universe albo kolejnym, nie wiem, tam drugim, czy tam którymś, w następnym odcinku omówię sobie N X T, spróbuję przynajmniej omówić sobie tę galę, no bo naprawdę Crucifix od Zigglera, no bo ciekawe jest N X T, jest, są tam tacy zawodnicy jak Leo Kruger, który moim zdaniem powinien iść do W W E już dawno. Kto tam jeszcze walczy? Jasne, Bo Dallas, o mój Boże, Enzuigiri, który był już w W W E. Ej, zaraz, on ma tego finishera, tylko finisher zmieniony signature i Styles Clash, przypięcie, one, two, three, u, nie, niewiarygodne. Kurde, myślałem, że to będzie koniec Zigglera, ale tak się nie stało niestety. No i Leo Kruger, czy tam Bo Dallas, który był już w W W E, występował na Raw z Wade, z Wade'em Barrettem, dostał walkę po tym, Barrett się chciał zrewanżować, jak Bo Dallas wyeliminował go podczas Royal Rumble meczu. Mm, Czemu Bo Dallas był w Royal Rumble meczu? Bo wygrał tam z jakiś... W N X T był taki mały mini Royal Rumble mecz na Flo-, na tym, no, na Florydzie.
No i wygrał ten Royal Rumble match, to był Betrayal, czy po prostu to była walka o miano pretendenta i Bo Dallas pojechał na to Royal Rumble, no ale go nie wygrał, znaczy jakby gwiazda powróciła, no nie, nie, nie ukrywam, byłoby to wielkie zaskoczenie, zależy, bo w N X T naprawdę są dobre gwiazdy, które na przykład też walczą w W W E. No ale nie oszukujmy się, N X T teraz jest rozwojówka W W E. N X, F C W, z pewnością pamiętacie, z tego zrobiło się N X T. No bo N X T zostało zdjęte, całe te sezony zostały zdjęte, a szkoda, bo pie-, piąty, tak jest, piąty sezon trwał mm, pół roku ponad. Więc to też jest różnica. Pół roku trwał jeden sezon N X T. Pół roku. Znaczy jeden, no to za, nie, sorry, przepraszam bardzo, jeden rok. Jeden rok trwał sezon N X T. Rok trwał sezon N X T. To porównajmy sobie teraz. Jeden rok trwa jeden sezon. Zawsze zdarzało się tak, że po dwa, mm, czy po ileś, myśl, nie, trzy, cztery, do pół roku maksymalnie jeden sezon trwał. A w tym momencie zaszaleli. No i proszę bardzo. Okej, niech będzie dyskwalifikacja. I tak. Co? Co? Serio? I dyskwalifikacja. Niech będzie to tak, że A J Styles ten niszczy Zigglera, później, no i jeszcze ewentualnie, że on wygląda z twarzy jak Evan Bourne. Może to jest Evan Bourne. Dobra, bez komentarza zostawię te, te stwierdzenie. Na, na Night of Champions może dam im walkę. A J Styles kontra Dolph Ziggler. Zobaczy się. No ale okej, o czym mówiłem o N X T? No, także już to sensu nie miało, ponieważ zwycięzca i tak nic nie... A wtedy to były taki, to był taki sezon, że gwiazdy powracały z poprzednich sezonów. No i to trochę było bez sensu. O, o, znaczy, oczywiście, lubiłem walki typu... Mm, o, United States Championship. Lubiłem walki typu właśnie Beautiful Disaster od razu. Um, no, no, nie tyle walki, co po prostu te całe konkursy o punkty, umił te punkty jakby w razie doszło do remisu czy coś. Naprawdę, to było świetne. To zawsze lubiłem te konkursy patrzeć w pierwszym sezonie czy w którymś. Po prostu lecz pierwszy sezon N X T zamienił się w całego Nexusa. Wszyscy byli co w N X T w Nexusie, później Daniel Bryan też był w Nexusie, ale później zwolniony został z Nexusa i y, podszedł, zwolniony z W W E został za Duszenie, bo tam Justina Robertsa, co The Nexus zadebiutował, totalna rozwałka. No i później tylko szło to z y, górki, no i wszystkich niszczyli. Nexus to nie The Shield i to jest prawda. Nexus to nie to samo co The Shield. Moim zdaniem The Shield, chociaż lubię The Shield, ale Nexus jest jeden, Nexus był jeden i Nexus mm, po prostu nic nie zastąpi Nexusa, naprawdę. Nexus forever. Lubiłem Nexusa. The Corre to była marna podróbka Nexusa. Wade Barrett, Justin Gabriel, Ezekiel Jackson, który nie był w Nexusie, i Heath Slater. No więc to też, jakby nie patrzeć, dobra mieszanka była mm, tych zawodników, ale ja oczywiście, ja wolałem, no jakby, no ja po prostu wolałem już patrzeć na walki mm, typu, no nie wiem, mm, chociaż po prostu Justin Gabriel i Heath Slater kontra, kontra właśnie yy, zawodnicy tacy jak Cody Rhodes, wtedy miał tag team z Drew McIntyre'em. No, dwa tysiące dziesiąty rok. My byli nawet mistrzami tag team, a stracili pasy na rzecz e, Johna Ceny i od Davida Otungi, co John Cena był w Nexusie, na rzecz... E, to wszystko się tak ładnie powiązało. Beautiful. Dobra, ale okej. Na rzecz Johna Cena i Davida Otungi za Nexusem na gali Bragging Rights dwa tysiące dziesięć. Galę oglądałem live i, i moim zdaniem WrestleMania była wtedy najlepszym pay-per-view. Royal Rumble też było dobre. Extreme Rules totalnie było też moim zdaniem dobre. Może ekstremalności nie było, ale walki, same walki. Jeżeli patrzę na pay-per-view, to ja nie patrzę, szczerze mówiąc, znaczy na wyniki też patrzę, ale ja nie oceniam pay-per-view po wynikach, tylko dla mnie liczy się jakość. No, niekiedy to rzeczywiście, tak mówię, ale jest inaczej. Ale w tym przypadku akurat <laughs> nie i świetny moonsault. Znaczy niekiedy też oceniam po wynikach, no ale jeżeli na pay-per-view wygrają sami heelowie albo sami face'owie, to to mi się nie podoba na przykład, no bo sami face'owie jakby wygrali, sami heelowie, nie wiem, no rozumiem, ktoś może lubić face'ów samych, no ale bez przesady, no to jest, no kurde, samych face'ów lubić, serio, nie lubić heelów, bo oni są źli, no to tak samo jak na Extreme komentuję, że ta co on robi, Alberto, odpuść sobie, niech Albercik sobie odpuści, nie wiem. Tam różne takie sytuacje były, ale no kto tego posłucha, powiem szczerze, kto tego posłucha? Ja nie mam pojęcia, kto tego w ogóle posłucha. No rozumiem, dzieci, nie mówię, że takie w wieku czternaście piętnaście, jak ja, tylko po prostu w, no, dzieci, które mają z dziesięć lat, czy tam ileś, no to rozumiem, że posłuchają tego, no ale ja nie mogę, bez przesady też. Jeżeli jest heel, a nie face, To naprawdę, no wiecie, jak to jest. To, to jest podział i to jest po prostu... Nie lubi się wrestlingu zawodników z, czy są face'ami, czy heelami. No ale cóż, taki... I wow, Alabama Slam. Tak samo jeden użytkownik na YouTube, na skrzynce prywatnej ma wiek, powiem, nie powiem, kto to jest, bo znaczy ja po prostu, nie no, nie powiem, kto to jest. Jeden pewien użytkownik po prostu pisze mi, że ma dziesięć lat i chce kręcić filmy. Wypytuje mi się co wszystko. Wszystko, czym kręcę, czy ile się do tego przygotowywałem. Wow, D D T od Rhodesa! Nieprawdopodobne. Wow. Wypytuje mi się, jaką mam nagrywarkę. Zacznijmy od tego, nie mam nagrywarki, tylko mam kartę telewizyjną Aver trzy D Capture H D. Nagrywarkę mam, ale jej nie używam. Chałpaga wyrazi się. What the hell? Nieprawdopodobne takie zaskoczenie. Dobra, idziemy sobie po krzesło. Ups, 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 nie chcę drugiej dyskwalifikacji doprowadzić, a ta walka jest o pas United States, który jest obecnie w posiadaniu Zacka Rydera. Także na, naprawdę, wypytuje się mnie o tych, jak wszystko nagrywać i tak dalej. No i ja naprawdę, ja, ja nie rozumiem ludzi, którzy naprawdę myślą, no nie to, że myślą, ale że nagrywanie jest takie łatwe. E, Otóż, otóż tak, dla wszystkich moich widzów i nie tylko, mówię, nagrywanie jest o wiele trudniejsze że w ogóle z Xboxa, no w ogóle nagrywanie jest takie. Jedni myślą, no pewnie odpalasz Xboxa i grasz, no właśnie tak nie jest. To jest, to jest najłatwiejsze tłumaczenie. No bo co trzeba zrobić? Przede wszystkim trzeba mieć dobry komputer, znaczy nie mówię, że ja mam jakiś super, ale trzeba mieć przynajmniej taki komputer, żeby nie lagowało nagrywanie. Zależy, czym nagrywasz. Obecnie nagrywam Frapsem, program do przechwytywania V H Capture H D, więc dobra. No i oprócz tego trzeba mieć kartę telewizyjną, która kosztuje na, no, około czterysta złotych, ją zobaczycie, trzysta, ja kupiłem za trzysta dwadzieścia pięć, lecz cena poszła w górę tej karty. W MediaMarkt kupiłem, nie kupiłem już na Allegro ani nigdzie, bo nigdzie indziej jej nie było w Polsce. A ja nie miałem zamiaru czekać dwóch tygodni na przewóz z Ukrainy, czy tam gdzieś, bo na eBayu widziałem z... Na eBayu, poczekajcie, widziałem kartę dokładnie taką samą, ale za dwie dychy. Ja mówię, co jest? A na końcu wyczytałem takim y, drukiem, wiecie, żeby to przyciągnęło ludzi. Takim, no, drukiem zobaczyłem, karta może być uszkodzona, napisane oczywiście nie po polsku. Karta może być uszkodzona. To super, dwie dychy. Patrzę na dole, pis-, pisało takimi większymi literami, uwaga, y, karta może być uszkodzona.
Nie, dokładnie sprzęt. To było w grudniu dwa tysiące dwunastego roku. No i tak mu mówię, no fajnie, żeby tylko przyciągnąć widzów, a w tym momencie, nie, żeby tylko kupić, żeby to tylko sprzedać. No wiecie, taki trik. Tutaj fajnie, ale jakby była zepsuta, no to yy, później ostrzegaliśmy, ale kto to przeczyta, kto zjedzie na dół. Panie i panowie, Cody Rhodes jest nowym mistrzem. In... Wow, wow, wow. Stop, stop, stop. Cody Rhodes jest nowym mistrzem Stanów Zjednoczonych. Gratulacje. Fenomenalna walka. Coraz bardziej się zastanawiam, czy do swojego show SmackDown nie wprowadzić pasa United, United States. Ale Hardcore Championship też dobry jest, ale dobra. Przejdźmy do main eventu. I dokończę ten temat do, o tych sprzęcie i tak dalej. A jak wiemy, przed y, tym, przed SummerSlam powrócił H B K Shawn Michaels, który w dzisiejszym main evencie mierzy się ze Stone Coldem Steve'em Austinem w T L C meczu. Tak jest, dokładnie, dobrze słyszeliście, T L C meczu. I w razie czego w weekend, dzisiaj mamy wtorek, w weekend, przepraszam bardzo, że nie wrzucałem tylu, znaczy, że nie wrzucałem tak dużo filmików. W sobotę wrzuciłem dwa filmy, a w niedzielę też dwa, z jednego powodu. Nie miałem zbytnio czasu wrzucać filmów, to, to tutaj mnie gdzieś nie było, tutaj byłem zajęty kręceniem, znaczy na zapas trochę mam już nagranych. No i jak widzi, jak widzieliście, dzisiaj pojawiło się na moim kanale drugi odcinek, yy, no właściwie czwarty, drugi po przerwie, W W E trzynaście Online. Nie bójcie się, seria będzie kontynuowana do stu, dobijemy ostatni mecz, wiecie z kim zagram, może nie, ale znaczy postarać się, choćbym teraz go nagrał, ale raz, no, no domyślcie się, napiszcie w komentarzach, jak myślicie, z kim zagram ostatni setny odcinek z W W E trzynaście Online. Ja już to na pewno wiem, wy też to możecie wiedzieć, także napiszcie kto. Znaczy, powiem tyle, nie to, że jakieś, po prostu ktoś znany na polskim YouTubie kręcący W W E, a tego jest dużo. No, wie, wie, na pierwszy, na pierwszy ten, na pierwszą myśl przychodzi oczywiście, no wy o tym wiecie, no ja też wiem, ale zobaczymy, jak to będzie, to piszcie w komentarzach, jak myślicie, z kim zagram ostatni mecz w setnym odcinku. No, no dobra. No i okej. Na dodatek może to być T L C match, ale nie żadny Royal Rumble, ani Elimination Chamber. Dobra, no i pisał mi ten już dziesięciolatek, o, to on miał chyba jedenaście czy dziesięć, już nie pamiętam. No i jak to tak wszystko normalnie, no ja mu mówię wszystko, jak to tam robić. No i pisał mi, że jest zainteresowany tym, ale nie oszukujmy się, jakby ktoś zaczął, jeżeli, no, Nie oszukujmy się, w Polsce jest bardzo duże zainteresowanie wrestling, zainteresowanie wrestlingiem i coraz więcej osób kręci to W W E. No ja już kręcę pół roku, właśnie. Piętna-, od piętnastego stycznia trw-, no, mój kanał trw-, no, się rozwija. Mój kanał istnieje już pół roku. No więc wiemy, jak to wygląda, naprawdę. Wcześniej miałem kanał W W E. Ja wiecie co, nie będę wam mówił, bo naprawdę tam już filmy na, mam, mam, usunąłem wszystkie filmy i jest świetnie. Swimming, Neckbreaker, Body, Stone Cold. Tam już wszystkie filmy usunąłem, dobra, W W E Poland, to był mój stary kanał. Tam naprawdę uczyłem się nagrywać, tam nagrywałem po-, przez Haupaga, jednak w jakości czterysta osiemdziesiąt p, bo nie wiedz-, nie wi-, nie umiałem po prostu ustawić, po prostu zapis i cięło mi co jakiś czas, nie wiem czemu. Dlatego, yy, ta nagrywarka, znaczy ona jest dobra, nie sprzedaję jej, znaczy powiem tyle, nie to, że ja już powiem, że jej sprzedaję, tylko ona, sprzedam komuś, po prostu kto będzie chciał, zastanowię się, już pierwszego mam, co by chciał kupić, jednak za niedługo, mm, nie będę mówił kto, ale skromny jestem dzisiaj, dobra, nieważne, i flying elbow dropy wszystkie, no i okej, no i pisze mi tak, no spoko, ale czy jeżeli by po prostu Damian nie zaczął kręcić W W E, kto wie, czy ja bym zaczął kręcić, no bo szczerze mówiąc, to mnie tak zaciekawiło, ja nie wiedziałem, jak to się robi, nie wiedziałem w ogóle, że coś takiego istnieje jak karta telewizyjna czy nagrywanie wrestlingiem, no trochę wcześniej się zainteresowałem, no tak, ale oprócz tego, no to co ja jeszcze mogę? What the hell? Oh shit! Nie, ja to muszę zapisać, tą powtórkę. Fenomenalna akcja. Niewiarygodne. <laughs> Holy shit. O Boże, lepsze niż Suicide Dive Undertakera. Wybaczcie, jednak ja to zapiszę gdzieś na dowolnym miejscu. Na numerze pierwszym. One on one T L C, yes. Jak możecie zauważyć, gram na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Co pytania, na czym grasz, yy, to już były naprawdę irytujące, także mówię, że gram na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. No i też jeden komentarz był taki kiedyś, już bardzo dawno. Yy, na czym grasz? P C czy Xbox? No P C? Przecież W W E trzynaście nawet nie ma na P C. A jeżeli chodzi o emulator, no to emulator Xbox? Nie. Raczej nie. Dobra. No i też, kto, kto wie, kto, żeby, no, jakby Damian nie nakręcił, to wątpię, żeby tyle osób teraz kręciło, tyle osób zainteresowane było tym. No i kto wie, to jest po prostu nawet lepiej. No bo po prostu to mnie tak zaciekawiło. Powiedziałem, kurde, to nie zgapianie. Jeżeli myślicie, że to jest zgapianie, to mylicie się i to sto osiemdziesiąt stopni się po prostu mylicie. To jest po prostu, to, to jest, to stało się moim hobby. To sta-, to stało się po prostu moim hobby. No i Nie no, jeżeli... Ja i tak bym zawsze kręcił film i będę kręcił nie, za niedługo filmy, za niedługo wyjdzie W W E dwa K trzynaście, także no fajnie będzie. Serio, w taki sposób ma się to zakończyć? What? Ale długa walka! Ale efektowna. Nawet, no, uch, kurde, niby był ten, nawet super kicka nie wykonaliśmy, ale był ten Suicide Dive. Zaraz, The Rock, The Rock, nie, nieprawdopodobne, The Rock atakuje, The Rock atakuje Stone Colda Steve'a Austina. Ach, ale się wydarzyło. Także, nie wiem, jeżeli tak to po prostu wygląda, no to wiecie, jak jest. No jakby nie Damian, to by chyba raczej mało osób kręciło. Kto wie, czy by było tyle tak, takie zainteresowanie w Polsce tym wszystkim. No i co? Wiecie co? Jutro chyba zagramy sobie... Jut, nie, w następnym odcinku zrobimy sobie N X T na Superstars. Zrobimy sobie N X T na gali Superstars. Będzie ciekawie. No co? No i co? Temat będę kontynuował w następnym odcinku, a to byłoby na tyle. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, do usłyszenia już jutro. Cześć!